Policja w Żywcu apeluje do kierowców: nie ostrzegaj.
Związane problemy.
Do obu obietnic złożonych przez swojego poprzednika będzie mogła w swoim expose odnieść się Ewa Kopacz. Arleta Zalewska, TVN24.
A teraz samorządowa kampania i niecodzienna sytuacja, która podzieliła rodzinę. W podwarszawskiej Górze Kalwarii matka z PiSu walczy z synem od Korwina o fotel burmistrza. To wydarzenie szczególne i spore polityczne starcie, równie emocjonujące co walka o miejsca w Sejmie. Łukasz Wieczorek.
Góra Kalwaria, tu zaczyna się prawdziwa polityczna wojna. Po jednej stronie matka, po drugiej syn. Cel: fotel burmistrza Góry Kalwarii. O fotel obecnego burmistrza mazowieckiego miasteczka walczą państwo Zarzeczni, mama Bożena z PiSu i syn Piotr z Nowej Prawicy Korwin-Mikkego.
Państwo będzie funkcjonowało w ten sposób, że będą...
Tak jak powiedział pan Korwin-Mikke, że trzeba żebrać pod kościołem, jak
Czy mogę skończyć?
Kandydaci mieszkają pod jednym
ktoś nie będzie miał
W tej chwili
dachem, więc
pieniędzy.
ludzie żebrzą o dotacje.
dysputy są codziennością. I matka, i syn przekonują, że zostaną ojcem sukcesu. Rywalizacja przenosi się do domu?
Absolutnie nie.
Siłą rzeczy ta rywalizacja wkroczyła do naszego domu.
Absolutnie się z tym nie zgadzam.
Jakiś dystans na pewno się zrodził.
W walce o fotel burmistrza Góry Kalwarii konkurencja jest spora, trzeba więc zdobyć górę głosów. Każdy może być na wagę złota, dlatego kandydaci prowadzą kampanię również w domu.
Do realizowania. To nie jest, to jest utopia.
Pani Bożena oprócz syna Piotra ma jeszcze trójkę dzieci, a co za tym idzie trzech potencjalnych wyborców.
Zadeklarują swój głos na mnie. Zobaczymy rzeczywistość.
Na pewno nie wszystkie dzieci, bo przecież co najmniej, znaczy co najwyżej połowa, o tak powiem.
No widzi pan, nie ma rywalizacji.
Do niecodziennej walki szykuje się już obecny burmistrz. Pierwszy raz będzie rywalizował o stanowisko z kandydatami o tym samym nazwisku.
Oczywiście przyjmuję to jako pewną stopień rywalizacji.
Bożena Zarzeczna obiecuje, że gdy wygra, Górę Kalwarię czekają złote czasy. O przejęciu władzy przez syna nawet nie chce myśleć.
To należy.
Wyprowadzi się pani z Góry Kalwarii, jak syn wygra?
Nie wiem. Nie wiem, jeżeli by objął rządy i by realizował program Kongresu Nowej Prawicy, to trudno byłoby żyć w takim mieście.
Matka z synem spierają się o prywatyzację, programy wyborcze partii i ich liderów. Mieszkańców interesują jednak sprawy przyziemne. Oto wyniki naszego testu. Ścieżki rowerowe czy monitoring?
Ścieżki rowerowe.
Zdecydowanie ścieżki rowerowe.
Remont starych dróg czy budowa nowych?
Zdecydowanie budowa nowych.
Budowa nowych przede wszystkim.
Seks przed ślubem czy po ślubie?
Po ślubie.
Po ślubie.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Za kilka tygodni dowiemy się, czyja kampania była bardziej owocna, a także czy i kto w rodzinnej walce zostanie burmistrzem. Łukasz Wieczorek, TVN24.
Policja w Żywcu apeluje do kierowców: nie ostrzegaj, bo nie wiesz, kogo ostrzegasz.